Szukamy słów, które mówią, że nie ma dwóch prawd na ziemi. Czekamy więc na tę prawdę, która podobno ma nas odmienić. Lecimy w dół, czasem w górę, wtedy wszędzie jest za daleko. Wracamy.
Witamy w Grodzisku Mazowieckim. Zawsze jestem ciekawy, jak artysta, muzyk odpowie na pytanie, jak się podobał koncert. Ze strony publiczności wyglądaliście i brzmieliście rewelacyjnie.
To jest pytanie socjologiczne. Myślę, że należałoby w jakoś statystyczny sposób zadawać różnym wykonawcom to samo pytanie i zebrać potem na przykład trzysta pięćdziesiąt odpowiedzi i zobaczyć, jak to działa. To jest tak, że wykonawca nie jest od oceniania tego, czy mu się podobało, czy nie, tylko jest od wykonania swojej pracy najuczciwiej i najlepiej jak potrafi i może oczywiście odczuwać jakieś niedogodności, że sala, że coś tam. Mamy od dwudziestu pięciu lat w zespole taki, te, taką zasadę, że nie ma złej publiczności, nie ma złej sali. Wszystko trzeba w odpowiedni, proporcjonalny sposób dostosować do miejsca, w którym się spotykamy z publicznością.
Zapyta Bóg w swym niebie, co dałem mu od siebie. Wierzyłem i kochałem i byłem tym, kim chciałbym był. I żyłem jak chciałbym żył i byłem.
Wolicie grać na takich salach jak tutaj w Centrum Kultury, czy wolicie grać pod gołym niebem, pełnym cudów zresztą?
Są różne, są różne sceny i zda-, zdarza się, że pod niebem, że, że pod gołym niebem, niebem uda się zagrać bardzo kameralny koncert, a w małej sali czasem się zdarzy zagranie koncertu bardzo intensywnego. Nie ma tutaj żadnej reguły. Wszystko się dzieje w czasie teraźniejszym, teraz, szybko i już. I jeżeli człowiek nie ma refleksu, to się nie załapie.
Jeszcze tyle gwiazd spadnie w nasze dłonie w niespokojny czas. Każda z nich zapłonie.
Bardzo ambitna muzyka, bardzo ambitne słowa. Skąd czerpiecie inspirację, jak powstają utwory?
O, to każdy powstaje inaczej, nie ma tutaj żadnej metody działania. Czasem jest to błysk, czasem jest to kilka dni pracy, czasem kilka tygodni, a czasem coś leży latami i dojrzewa. Znaczy inaczej, wykona- twórca dojrzewa do tego, żeby zrozumieć to, co zrobił. Nie ma żadnej, ja nie mam żadnych metod, oprócz tego, że najlepiej się pracuje systematycznie, codziennie, po kilka godzin i to przynosi zawsze jakiś efekt.
Wierzysz, choćbyś wierzył w niewiarę, niewiara jest jak wiara na miarę. Daremną, lecz nie nadaremno. Niewiara to także przyjemność.
Gracie dużo koncertów, wczoraj Wrocław, dzisiaj Grodzisk, niedługo Poznań. Wydaliście dziesięć płyt, z czego pięć jest platynowych. Czego jeszcze można wam życzyć?
O, żebyśmy wydali jeszcze pięć platynowych płyt i żeby to były takie nakłady, jak bywało kiedyś i żebyśmy umieli zawsze porozumiewać się z publicznością, która nam ufa i żebyśmy tego zaufania nie stracili.
Dziękuję za rozmowę, tego właśnie życzę. Dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję za wypowiedź.
Ten błękit snów i pragnień nie jeden z nas odnajdzie, a niechby zaszedł za daleko, pewnie zostanie tam.
Koncert znakomity. No generalnie jeśli chodzi o zespół Raz, Dwa, Trzy, to, to myślę, jeśli chodzi o e, samą muzykę, to jest e, majstersztyk i myślę, że warto za każdym razem przyjść na ten koncert i posłuchać na żywo. To chyba jedni z niewielu już artystów, którzy potrafią tak zagrać pięknie koncerty.
Koncert wspaniały dla każdego fana. Raz, Dwa, Trzy. Dzisiaj to była uczta, bo leciały wszystkie największe przeboje. Także mogliśmy tego posłuchać, mogliśmy gdzieś tam uczestniczyć w tym. I pan Adam Nowak, niesamowity kontakt z publicznością, to się nie zmienia od lat, więc wspaniały koncert. Naprawdę bardzo się cieszę i polecam.
Pierwszy raz jesteśmy w Grodzisku w Centrum Kultury. Bardzo pozytywnie. Także odbieramy to w sposób, no jesteśmy pod wrażeniem.